Witam wszystkich ponownie. Dziś zapraszam Was na przepis na pyszne czekoladowe ciasto z polewą krówkową i bitą śmietaną. Do tego odrobinę orzeszków na biszkopcie. Mięciutkie i pyszne. Zapraszam na przepis. Składniki wypisałam również pod filmem.
Najpierw przygotujemy biszkopt. Mam tutaj 4 białka już w misie robota, 4 żółtka czekają. Mam również mąkę, tej mąki 80 gramów, mąka pszenna i mam jeszcze 30 gramów zwykłego białego cukru. Zaczniemy od ubijania białek na sztywną pianę. Jak już się mocno spienią, dodam sobie cukier i z cukrem jeszcze będę kilka minut ucierać, żeby cukier dobrze się roztarł.
Białka się ubijają. Jak mocno będą już spienione, to dosypujemy cukier. Ucieramy jeszcze chwilę, aż cukier się porządnie rozpuści. Jak mamy już roztarte białka z cukrem, to dodaję po jednym żółtku.
Już prawie biszkopt gotowy. Jeszcze tylko dodamy mąkę. Tej mąki, jak mówiłam, już 80 gramów, mąka pszenna, u mnie tortowa. Mieszamy trzepaczką, już nie robotem, może być również drewniana łyżka. Mieszamy tylko do połączenia się składników.
Wymieszaną masę przekładam do blaszki wyłożonej papierem do pieczenia o rozmiarze 25 cm na 30. Wygładzam i wstawiam do rozgrzanego piekarnika do 170 stopni góra-dół i będę piekła około 20 minut do suchego patyczka. Po tym czasie biszkopt studzimy i zdejmujemy z niego papier. Wstawiam go z powrotem do blaszki. Do rondelka wrzuciłam 150 gramów masła, dodam jedną dużą łyżkę cukru, 400 ml zimnej wody i jeszcze czekoladę. 150 gramów mlecznej czekolady, posiekanej drobniutko i 70 gramów gorzkiej czekolady, oczywiście również drobniutko posiekanej. Podgrzewam, aż wszystko mi się rozpuści.
Już mi się rozpuściło, więc mogę wyłączyć i odrobinę przestudzić. Jak mamy już przestudzoną, nie może być ciepła, wkruszam do środka herbatniki. 300 gramów, nie za drobno. Wszystko dokładnie mieszam i odstawiam na kilka, kilkanaście minut, aż masa zacznie odrobinę gęstnieć. Wtedy wykładam ją na ciasto i rozprowadzam dokładnie. Schładzam w lodówce co najmniej godzinę. Jak masa mi stężeje, to ubijam pół litra śmietanki kremówki z 2 łyżkami cukru pudru na sztywną masę. Nakryjcie, bo może odrobinę chlapać. Jak śmietana zgęstnieje, to już tak nie chlapie. Możemy teraz dodać jeszcze 2 fiksy do śmietany, żeby była bardziej sztywna. Krótko mieszamy i gotowe. Śmietanę wykładamy na masę. Wyrównujemy i już prawie gotowe. Jeszcze tylko masa krówkowa. W rondelku rozpuszczam 100 g masła, dodaję 200 g krówek i 2 łyżki wody. Podgrzewam na małym ogniu, aż wszystko mi się ładnie połączy i rozpuści. Możecie również zamiast masy krówkowej użyć gotowej masy kajmakowej z puszki, ale to już jak wolicie. Ja lubię akurat tą krówkową. Gotową, rozpuszczoną polewę studzimy. Jak całkiem wystygnie, ale jeszcze nie stężeje, polewamy po wierzchu naszego ciasta. Na koniec jeszcze posypię odrobinę orzeszkami, u mnie ziemne, posiekane trochę drobniej. I schładzamy ciasto najlepiej kilka godzin w lodówce. Po tym czasie możemy już kroić.
Jeśli podobał się Wam mój przepis, spróbujcie zrobić takie w domu. Koniecznie piszcie w komentarzach, czy Wam smakowało. Dajcie łapkę w górę i naciśnijcie subskrybuj, żeby być na bieżąco z moimi przepisami. Po więcej pomysłów zapraszam również na moją stronę swojskiejedzonko.com oraz na moje playlisty na YouTube. Do usłyszenia!